Hej wagi, witam Was, moi drodzy, na czytaniu na miesiąc marzec dla Waszego znaku zodiaku, czytanie ogólne. Wiecie o tym, że te ogólne czytania nie muszą być z każdą indywidualną sytuacją rezonujące, więc to jest bardzo ważne. Bierzcie z tego czytania to, co jest Wasze, to, co będzie dla Was naj, najbardziej właśnie właściwe i wtedy z tego skorzystajcie, ale nie traktujcie tego jako coś typu wyrocznia, żeby nie sugerować się każdą indywidualną informacją, bo może nie będzie to aż dla Was takie rezonujące. Pierwsza karta, ta wyjściowa, piękna energia Królowej Monet. Tutaj w ogóle w tym rozkładzie macie dwie kobiety i myślę, że bardzo podstawą tego czytania, czy też tego miesiąca dla kogoś z Was będzie właśnie druga osoba. Ale zaczynając od tej głównej energii, karta zaradności, karta dobrobytu, karta ogólnie bardzo pozytywnej energii, mądrych wyborów, kogoś, kto trzyma się bardzo silnie ziemi i takich przyziemnych stref materialnych, ale też i takich konkretnych, jeśli chodzi o dom, rodzina, ciepło, wsparcie, no, dobre zarządzanie, ktoś, kto jest bardzo pracowity jako i w życiu, i w pracy, ktoś jest doceniany, ktoś, kto wysoko siebie stawia w, w pozycji życiowej, więc możecie mieć do czynienia z taką kobietą lub nią jesteście, ale bardzo pozytywnie w związku z tą kartą wyjściową, jeśli chodzi o ten miesiąc, bo ta karta wyjściowa, ta główna energia ma tutaj właśnie Was w każdej sytuacji, w każdym aspekcie postawić właśnie w takiej pozycji silnej, fajnej, zaradnej kobiety, którą, która jest odbierana przez ludzi jako ktoś, kto no, jest bardzo taki wdzięczny życiowo, więc bardzo pozytywnie. Teraz jeśli chodzi o przeszkody na ten miesiąc, pokazuje się właśnie ta druga kobieta. Wydaje mi się, że chodzi bardziej o otoczenie pracy lub sprawy, które, w których się ubiegacie o to samo stanowisko, o tego samego mężczyznę. Coś, co was tutaj zamiast zbliżać, może was rozdzielać z jakiegoś powodu, ale to nie znaczy, że w przeszłości nie byłyście jakimiś bardzo dobrymi przyjaciółkami, kumpelkami, towarzyszkami i ze sobą w jakiś sposób nie... No coś na pewno was tutaj przyciągało, więc ja bym powiedziała, że mogłoby tak być, że na przykład ktoś zmienił swoją pozycję w pracy, że na początku byłyście na tych samych stanowiskach, później ktoś poszedł, jedna z was poszła wyżej i tutaj to od tego momentu mogłoby się zacząć jakieś nieporozumienie lub na przykład któraś została wyróżniona finansowo, doceniona bardziej, a druga się czuje pokrzywdzona, bo jakby obie jesteście w tej bardzo silnej, takiej pozytywnej energii, właśnie równowagi tego, co sobą reprezentujecie, ta zaradność, to ta, ta pasja, ta pracowitość tu się bardzo ładnie pokazuje, więc cokolwiek tu jest dla e, jakiejś pani, e, być może będzie druga kobieta w, w przeszkodach, ale tak samo i panowie, jeśli macie dwie kobiety, no to wy tutaj będziecie też mieli duży dylemat w tym miesiącu, bo um, prawdopodobnie musicie się na kogoś zdecydować i przyjdzie moment, że tutaj no, będzie trzeba coś w tym kierunku zaradzić, więc zaradzić, zarządzić, zadecydować. Do przeszłości przechodzi karta gwiazdy, więc tutaj to jakieś szczęście, które albo wy obie ze sobą dzieliłyście, karta marzenia, które było do tej pory bardzo w zasięgu ręki lub po prostu się już zrealizowało, więc tak jak powiedziałam, tutaj być może jakieś pójście do przodu z pozycją, z finansami, z domem, nie wiem, no cokolwiek, ok? Więc tutaj coś już przeszło, może to być dobre, a może być takie nie, coś, czego się nie udało osiągnąć, ale to będzie z jakimś marzeniem, bardzo ważną sprawą związane. Lub może być też tak, że w karcie gwiazdy um, ktoś spod znaku wodnika um, odszedł do przeszłości, więc tutaj też może taka być um, szansa. W głowie tego czytania, czyli to są wasze myśli, mamy dylemat, mamy rozdroże, mamy osobę, która musi um, jakby dokonać jakiegoś wyboru, który nie jest łatwy. Osoba, która stoi przed wyborem, um, zastanawia się, czy jest gotowa na to, żeby zrobić ten krok do przodu. I ponieważ to są myśli, a w podstawie mamy kartę śmierci, czy to jest karta właśnie do zrobienia decyzji, więc tutaj ta niepewność, nie wiem, wy się zastanówcie po prostu przyszłościowo, czy to będzie dla was dobre, czy nie, czy jesteście tak zdecydowani, że wam nie, nie obchodzi was, jak to się zakończy, bo po prostu nie chcecie stać w miejscu, bo tutaj te karty pokazują, że ktoś będzie niestety żałował tego, że, że ten czas, kiedy jeszcze stała ta osoba przed tym wyborem, już minął, ok? Więc tutaj cokolwiek to będzie, to tylko wam zaznaczam, ale to też nie znaczy, tak jak na wstępie powiedziałam, że to musi być coś negatywnego i związane z wami. Może to być też pozytywne, ok? Teraz w podstawie, czyli to, co będziecie budować, właśnie ta zmiana, zamknąć przeszłość, iść do przodu. Karta, która mówi o dużej transformacji w naszym życiu, zmianie ogólnie, czy to jest otoczenie, czy to jest, czy to są ludzie, czy to jest praca, czy to jest jeszcze inna sprawa, ale tu jest idziemy dalej, więc tutaj jest bardzo duży nacisk na to, że ktoś faktycznie no, zamyka przeszłość po to, żeby otworzyć przyszłość. Te zmiany, pamiętajcie, że one nas uczą tego, że żeby się no właśnie transformować, tak, żeby e, zmierzyć się z tą przyszłością, żeby nie stać w tej przeszłości właśnie, żeby być może nie tracić e, lub nie przeciągać czegoś w nieskończoność, bo wiecie, że na przykład już tam niczego nie ma dla was, a w związku z tymi decyzjami oczywiście pakujemy się w coś zupełnie nowego, z czego początkowo możecie nie być zadowoleni, ale jakby no, zawsze jest tego typu ryzyko, że może tak się wydarzyć. W tej podstawie macie skorpiona pokazanego, więc może też tutaj ten znak zodiaku być ważny, ale nie musi. I karta przyszłości pokazuje nam pięć kielichów, czyli jakieś zamartwianie, które wynika z konsekwencji jakichś decyzji, które zostały za wami. Mogły być to wasze, mogły być to czyjeś, ok? Bo tutaj nie wiemy, czy to nie były tej kobiety drugiej. Ale piątka kielichów mówi o tym, że czujemy się i jesteśmy w pozycji, ale tylko podświadomie, kogoś, kto stracił więcej niż zyskał. Więc dlatego tu jest niezbyt e, zwykle odbierana ta karta jako coś dobrego, dlatego że my nie dostrzegamy, że my cały czas mamy dużo przed sobą, mamy wybór, coś, z czego możemy stworzyć zupełnie nowy świat i, i on może być równie fajny e, niż ten, który zostawiliśmy za sobą. Więc zwracajcie uwagę, to jest karta, kiedy to jest karta przyszłości, a wy stoicie w przeszłości w tej karcie i nie możecie z niej wyjść, więc uważajcie na tego typu energię, żeby wam zbyt długo nie towarzyszyła, bo to nie znaczy, że łatwo coś później jest przełknąć, ale ważne jest to, jak my dużo czasu na to poświęcimy. Czy my będziemy po prostu w nieskończoność żyć tą energią i się karmić, że no, nasza strata i tak dalej, czy my ruszamy od tego momentu i trudno podjęliśmy decyzję, jak powiedzieliśmy A, to trzeba powiedzieć B i idziemy dalej, tak? Teraz karta lęków obaw, mamy kartę sprawiedliwości, bardzo pozytywnie. Mimo tego, że się lękacie, to jest karta karmy i wyczyszczenia energii takiej, która powinna zostać potraktowana tą, tym rządem, tym sprawiedliwą, no, rząd odgórny, tak? Wiecie, o co chodzi. Jakby oczyszczenie atmosfery, albo przez urzędy, albo po prostu takie odpuszczenie, powrót i powrócenie do równowagi. Nie da się tego uniknąć, więc no, zawsze jak podejmujemy decyzję trochę chaosu, a później ta równowaga, żeby, żeby właśnie wró- wrócić do równowagi, trzeba tutaj to przepracować. Lęki, obawy z jakimś wyrokiem, z jakąś sprawiedliwością, z jakimiś tematami, które, w których my niedużo możemy już teraz zrobić, tylko ktoś musi wydać to zarządzenie za nas, więc e, możecie się liczyć z tym, że nie będziecie wiedzieli, czy to, jakoś nie wiem, ale w pierwszym, W momencie, jak rozłożyłam Wam te karty, wydawało mi się, że wyjdzie na jaw jakaś sprawa, jakiś sekret prawdopodobnie, który, nie wiem, jedna z tych kobiet mogła ukrywać. I, i zdecydowała się na to, żeby to wyjawić. I później niestety ciąg dalszy to jest właśnie ten przełom, który mi się tutaj pokazał. E, dlatego chyba tutaj to wyjawienie czegoś e, musi spotkać ten sąd taki, wiecie, sprawiedliwości, e, po to, żeby można było się od tego momentu odbić i iść dalej po prostu swoją drogą. E, waga tu się pokazała, więc w lękach, obawach może być też ktoś spod tego znaku. Teraz karta, która mówi o tym, jak was postrzega wasze otoczenie, ktoś, kto jest zakochany. Dlatego też powiedziałam tutaj o tym mężczyźnie, że może być tak, że on też jest podstawą i tutaj tą kością niez-, niezgody, że tak powiem, jeśli chodzi o te dwie kobiety. Ale jesteście tutaj kimś, kto naprawdę potrafi się dogadywać, ktoś, kto jest pokazany jako przyja-, przyjaciółka, przyjaciel, ktoś, kto jest ciepły, ktoś, kto dąży do zgody, ktoś, kto raczej jest wspierającą osobą, cieszącą się, bo to jest karta szczęśliwych, szczęśliwych ludzi, niż taką, która nie potrafi jakby, która nie, czy tak, ktoś, kto na co dzień po prostu nie jest taką osobą narzekającą na wszystko, tylko raczej dostrzegającą te dobre, pozytywne aspekty w naszym życiu, w naszym otoczeniu, więc a to jest, jeśli chodzi o to, jak was widzą ludzie. No, ktoś zakochany to jest bardzo dużo taki, czy pokazuje, że, um, że nie wygasa w sercu ta radość taka właśnie i lubi um, drugie osoby po prostu z kimkolwiek jest. Teraz jeśli chodzi o dwie karty rezultatu, pierwsza to jest karta, co ma Wam pomóc, a druga rezultat końcowy, co wyniknie. Um, to, co ma Wam pomóc, wiecie co, jakby nie być dłużnym, po pierwsze, pokazać tą swoją siłę, nie ulegać. Karta troszeczkę jest taki, tak pokazana, że ktoś lubi nie, no właśnie nie ulegać. To jest tak jakby um, mam swoje zdanie w jakiejś sprawie i bez względu na to, że jest więcej obok i próbują zmienić to zdanie, wy się nie uginacie, bo to jest jakaś wasza zasada, jakieś wasze, powiedzmy, um, od korzeni po prostu tak macie i wy nie chcecie ustępować i to są rzeczy, których wy się chcecie trzymać. Więc to jest taka osoba, która zbyt łatwo nie rezygnuje, nie poddaje się, zawalczy o swoje, kiedy trzeba i ten trud tej walki nie jest aż taki dla was jakby odpychający, żebyście i tak um, nie stanęli w szranki z innymi osobami, czyli tak jakby waleczni, e, honorowi, takie osoby, które e, łatwo nie, nie poddajecie się po prostu. Bardzo dobra karta i, i tak macie tutaj jako radę się zachowywać, żeby nie bać się powiedzieć głośno, co myślicie o jakiejś sprawie, nawet jeśli w perspektywie czeka was jakaś burza w towarzystwie i po prostu um, no, ktoś was zarzuci po prostu innymi opiniami, bo się z wami nie zgodzi. Więc tutaj jakby się macie tego nie, nie bać, bo być może to przyniesie więcej szczęścia niż, niż, niż tak naprawdę zła. Teraz rezultat końcowy mamy cesarza, bardzo silna pozycja lidera. Tu jest mężczyzna, z jakiegoś powodu z nim tutaj możliwe, że nawet wejdziecie w ten konflikt, ale no tutaj akurat jakbym patrzyła, to dwie silne, uparte osoby mi się pokazują w związku z tym, ale cesarz jest kimś, kto wszystko zrobi dla rodziny, wszystko zrobi dla swojej partnerki, osoba, która jest stanowcza. Oczywiście w tej karcie też się pokazują negatywy, które będą odbierane jako narzucanie swojego słowa, osoba, która lubi rządzić, ktoś, kto właśnie nie uznaje drugiej opinii, tylko swoją własną, więc dużo jest energii, ale macie przy sobie kogoś, ktoś, kto zasługuje na to, żeby wysłuchać tego, co, co ma do powiedzenia, bo z racji pozycji, którą zajmuje już w środowisku, w otoczeniu, być może wiekiem, a warto to jest wziąć pod uwagę, niekoniecznie jeśli się nawet nie zgadzacie z tym wszystkim, ale to nie jest ktoś głupi, ok? Dlatego, że nie bez powodu się tutaj znalazł na tym, w tej pozycji, w której jest. Ktokolwiek to będzie, to może być osoba, która jest um, przedstawicielem jakichś urzędów, przedstawicielem w pracy, na przykład to może być dyrektor, to może być lekarz. Dużo, dużo mi się tutaj energii pokazuje takiego bardzo silnego mężczyzny, ale raczej już na jakiś, wiecie, jakiś lider taki naprawdę w swoim otoczeniu. Przykładem na przykład może to być um, dziadek, um, czyli ta główna osoba rodu, um, no, która ma być może najwięcej do powiedzenia, jeśli chodzi o majątek, który rozdziela. Więc tak przykładem, wiecie, tutaj nie, nie chcę sugerować, ale tylko tak dla zrozumienia, kim może on być. Baran się nam pokazuje w tej karcie cesarza, więc może też tak być, że ktoś z, spod tego znaku zodiaku, raczej jednak cały czas mężczyzna, bo cesarz tutaj nie da się no akurat w tej energii tutaj go wy, wykluczyć, więc no ale są jakieś dobre zarządzenia, jeśli chodzi o tą kartę, także etap końcowy on wyciąga rękę do którejś z tych kobiet lub nawet do obu, żeby to w jakiś sposób um, właśnie przynieść tą sprawiedliwość, um, czyli on tutaj może mieć decyz-, decyzuj-, decyzyjną opinię i po prostu no, a będzie ona oparta na jakimś, na jakichś zasadach, um, które on tutaj narzuca równocześnie. Teraz jeśli chodzi o kartę dodatkową, macie, moi drodzy, trzy buławy, więc tutaj jest faktycznie jakieś przejście bramy. Ok, to jest karta, która mówi o tym, że jesteś, mamy już jakiś plan, mamy już decyzję, teraz czekamy na odpowiedni moment. Tutaj przeważnie się pokazują um, co najmniej dwie osoby. Jeśli w małżeństwie, no to tu ktoś rezygnuje z tego, żeby tkwić w tym małżeństwie, gdyby ono było problematyczne oczywiście. Jeśli nie, to szykujecie się razem na jakąś podróż, w jakąś drogę, być może jakąś przeprowadzkę, być może do pracy. No, dużo energii, ale wy wtedy będziecie wiedzieli, do czego to bardziej przyrównać. I pod spodem jeszcze mamy rycerza kielichów, więc tutaj jakieś tematy. Znowu mi się ta praca pokazuje, ale Wy będziecie wiedzieli o tym, jeśli tak faktycznie jest. Dobre karty, ogólnie bardzo pozytywne rozwiązanie jakiejś trudnej, problematycznej sprawy, która nie przyniesie Wam w pierwszym momencie zbyt dużo takiej pozytywnej energii, bo jakby nie będziecie dostrzegali tego, że jest jeszcze dobra strona tego wszystkiego, czyli wiecie, płacz nad takim rozlanym mlekiem, tak? Ale ta zmiana właśnie jest bardzo pozytywna. Myślę, że zależy od tej waszej decyzji, która jednak była nieunikniona i trzeba było ją pod, pod, podjąć, być może ryzykowna, ale te konsekwencje jakby doprowadzą was do tego, że, że będziecie, będziecie w rezultacie zadowoleni z tego wszystkiego. Także ściskam, pozdrawiam, oczywiście zapraszam do komentarzy i do subskrypcji. Z góry wielkie dzięki, trzymajcie się.